Internet L T E mam na... jest limitowany, mam trzysta giga internetu, no i kurde się skończył szybko w tym miesiącu niestety, no i co? Niestety. Ostatni streamek, sadkę widzowie. Piblet humpik. Dobra, weźmy sobie drynwo. Co? Zbugowany sójk na drugi miesiąc, należy drugi miesiąc ze skręciakiem super jest na tusze. Gdzie no zbug... Nie no, drugi łuk, to są jaja przecież. Dobra, Robin Hooda robię. No nie no, to jest ammo. Dobra, widzę, pożegnajmy się z życiem. No to ładnie zaczynamy pierwszą grę. Dobra, Robin Hooda mu zrobię, nie będzie wiedział, co się dzieje. Pa, pa, pa. Ha! Ale mam wylew. W, w łuk jest najgorszą bronią. Traf! Nie, nie potrafię. Dobra, wydupcam stąd. <laughs> Siad. No nie, no nie da się. O, jak tam z R P G-iem się bawisz, dobrze? Debil. No i chłopie, lecę w niego. Jak tam twój ping? We Frankfurcie się fajnie mieszka? Nie no, pierdzielę. Okej. Nie zależy mi, nie zależy mi, nie zależy mi! No, Frankfurtowiec, iBox Luigi, no Luigi, no wiedziałem, że chłop z Paryża jest, no. No przecież to jest niesprawiedliwe, no, no wiedziałem po prostu, no. Idź tam sobie bagietkę, śniadanko, zaraz herbatka będzie. No, nie no, chłopie, jak ja mam... On to podmienił za pierwszym, czaisz? Nie wiem, nic, nic nie trafiam, naprawdę, mogę się poddać. Co ja robię dzisiaj? On tu był, ja go nie widziałem. Ja dzisiaj tak troluję, naprawdę, nie wiem, co się ze mną dzieje, przysięgam. Ale masz wylew? No serio, ja dzisiaj straciłem wszystkie, wszystkie umiejętności, po prostu wyparowały ze mnie. Poszedłem spać i podczas snu wyp- wyparowały ze mnie umiejętności wszelkie. Ja nie żartuję, nie żartuję. No dzisiaj w życiu? Minus sto masz. No nie no, to dwanaście fragów, tu jakiś szef totalny. Lepszy. Ale i tak zliftuję Suwika. I tak dawaj. O kurde ty, O B S chciałem włączyć. No to jakiś szef był. Z tym snajper nie no. On był koksem jakimś. Podaruj subskrypcję. Sibra, kurde, krótko. Ja idę zakopać tą pompę pod ziemię, bo przecież nie, nie, nie wyrobię się. Idę. Młody. I leżysz, kurde, króciutko. S, dwa razy win, gościu. Dwa razy z rzędu winek, tako. Ja już jestem roz... Ja już to jest mój sezon, widzę, to jest mój sezon. Takie oro będzie na competitive robione. G G's, Esklapik poproszę. Free, ile fragów? jedenaście, to jeden więcej niż w poprzedniej. pięćset dipsa prawie więcej. Widzę, to jest ważne, żeby robić progres, tak? Żeby stopniowo piąć się w górę na szczyt Mount Everest. Mamy to. Nam się udało. Nam się udało zrobić progres. Let's go.
Ho! Dwa mu w pompie, zero masa. W M C też za dużo ammo nie mam. Ty, ogarniamy? O kurde! No ja chyba nie ogarniam. Oj tak, byczku. Nowaczek, lepszy. Ładnie strzelam, co? Matekaj, <laughs> zostawcie mnie, hejterzy. Nie moja wina, nie moja wina, nie moja wina, nie moja wina, tak? Zostawcie mnie. <laughs> Dawaj te customy. No to zara, no zagramy sobie jeszcze jedną mar... O, nie ma nic wspólnego z tym. Pękłem po starym urzędzie pracy. <laughs> Oj, kubi, kubi. Jest tam skrzyneczka? Nie ma niestety, ale jest moja ulubiona pompa, co po dziewięć bije. O, jakiś bananek leci. Ciekawe, widzowie. O, cześć koleżko. Co porabiasz? Świdra zakręciłeś? Do, do wanny się pakujesz? Żegnaj przyjacielu. <laughs> Lodówka, widzowie. Pozdro lodówka. Dawaj. Tam oboksik. No i klasa. Ciekawe. Ja idę pływać. I patrzcie, jaka kampa dobra. Jakbym tu kucnął, panie, widać mnie. Ktoś wchodzi, ja mu daję ciosa. Jakbym tak jeszcze niżej, a zaraz ktoś tu wejdzie. Spokojnie. No wydupcam stąd, on tu nie wejdzie. Zobacz, nie da się płynąć. W miejscu płynę. Zostaw mnie! No nie mogę wyjść. Loksa zabił. Ah! Zostaw mnie. Ja stąd uciekam i całe. <laughs> Widać się na sto procent. A teraz do wanny się chowam. Może w wannie mnie nie znajdzie. <laughs> Chodź tu! Kurde, giniesz! Ludwik! Co tam, Ludwik? Ale free, widzowie. Nie. Lubię takich ludzi, co kręcą świdra do nieba. Nie no, ziomek, proszę cię. Bierz tego. Nie mamo! Nie chce mi się... O, co on mi dał? McMurphy! On mi daje triple dinga w boksie. <laughs> Nie, to nie, nie chcę. Idziemy grać te customy, bo no nie dam rady, no nie dam rady po prostu. No to... Zostaw mnie, psycholu.
Ja pierdzielę. Jestem chyba dead, Matek. O, przez ścianę mnie zabił.
Aha.
Dostałem laser od drugiego teamu, jak chodziłem do ciebie pomóc.
Jak on to zrobił?
Ja pierdzielę.
To jest niesamowite. Jak on to zrobił? Jak? Jak on przez to przeszedł? Widzę. Lepszy był. Lepszy był. I coś zrobić, bo miałeś? Fakty. Fakty.